Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i w kolejnym odcinku z cyklu Remont starego mieszkania w bloku. Normalnie to zacząłbym jakimś żartem, ale powiem Wam szczerze, że do śmiechu mi wcale nie jest, dlatego, bo uszkodziłem brodzik. Od razu przejdę do konkretów i do clou dzisiejszego filmu. Niestety, moi drodzy, uszkodziłem brodzik. Jak to się stało? Nie wiem. <laughs> Cytując klasyka.
Jak do tego doszło?
Nie wiem, choć się domyślam.
Nie no, żartuję oczywiście, wiem. Po prostu postawiłem drabinę, oparłem ją tutaj, tą aluminiową, właśnie dokładnie tą, która tutaj stoi. Oparłem ją o ścianę, ona się zsunęła i tym właśnie czerwonym elementem wbiła się, moi drodzy, w brodzik i uszkodziła brodzik. Pokażę Wam, jak wygląda to uszkodzenie. Zobaczcie sobie, jest trochę przykurzone, ale <laughs> widać. I teraz tak, standardowo ja zazwyczaj montuję brodziki po prostu po płytkach, tak? No też mówiłem wiele razy w filmach, że według mnie powinno się montować brodziki po płytkach, dlatego, bo ewentualnie w razie awarii syfonu albo jakiegoś tam po prostu no, brodzika, czy w takich sytuacjach można ten brodzik łatwo wyciągnąć, założyć nowy i temat jest załatwiony. Tutaj, moi drodzy, jest sprawa skomplikowana, bo o ile jeszcze ten brodzik by był w rogu łazienki, czyli po prostu by był w kącie, no, z dwiema ścianami po prostu by się stykał, no to też jakoś w miarę dałoby się go wyciągnąć, ale niestety tu jest taka sytuacja, że <laughs> płytki, moi drodzy, zjeżdżają na brodzik z tej strony, z tej strony i niestety z tej strony, tak więc jeżeli chciałbym to wykuwać, no to musiałbym wykuć, moi drodzy, tutaj tą płytkę, tą płytkę, no to może by się udało zostawić i niestety no rozpierdziel na połowę łazienki. Tego chcę uniknąć, dlatego, moi drodzy, no będę starał się jakoś ten brodzik naprawić. Decyduję się też na naprawę, dlatego, bo po pierwsze mi się nie chce tego wykuwać, a po drugie oczywiście to uszkodzenie jest tutaj z boku, tak? Czyli można sobie zobaczyć, że tutaj raczej nikt nie będzie stawał, tutaj ewentualnie no też no nie będzie ten brodzik jakoś tam super pracował. Gdyby to uszkodzenie było tutaj na środku, no to no, sprawa by była załatwiona, bo musiałbym ten brodzik wyciągać. Ale tutaj po prostu pokuszę się o naprawę i przy okazji nagram Wam jakiś ciekawy materiał, czy taki brodzik faktycznie da się jakoś naprawić, czy nie, bo mi akurat taka sytuacja zdarzyła się pierwszy raz i pewnie niektórzy z Was będą komentować, że specjalnie uszkodziłem brodzik, żeby nagrać materiał. <laughs> Nie, moi drodzy, specjalnie nie uszkodziłem, aczkolwiek ten brodzik jest pechowy, bo jak kojarzycie z poprzedniego filmu, tutaj też się machnąłem z wymiarami i niestety musiałem troszeczkę przerobić sobie płyty budowlane. Dobra, spróbujemy to naprawić.
Słuchajcie, do naprawy tego brodzika ja akurat zamówiłem w internecie po prostu jakiś zestaw naprawczy. Paweł Teobut kiedyś właśnie akurat był tutaj u mnie, pokazałem mu temat i mówił, że w Castoramie jakieś były zestawy naprawcze. Niestety tych zestawów już nie ma. Koszt chyba tam 50 czy 60 zł, takie jedno opakowanie. Kupiłem dwa dla pewności. Zestaw do naprawy wanien i brodzików akrylowych oraz emaliowanych. I co, moi drodzy, tutaj mamy w tym opakowaniu? Mamy tak, oczywiście instrukcję, która się przyda. Tak, to wszystko. Aha, mamy jakieś papiery ścierne, już tutaj widzę. Nie wiem, jakie to są gradacje. Aha, tu mamy 1500, 2000, no i ten jest najgrubszy pewnie jakaś tysiączka, tak? O, takie kawałeczki producent nam tutaj dostarczył. Mamy instrukcję, za chwilkę się z nią zapoznam i jakieś dwuskładniki. Jakieś tutaj żywica akrylowa, tak? Mamy w takiej fiolce utwardzacz i co mamy? A, pasta, czyli pasta jakaś tam pewnie polerska do polerowania. Dobra, słuchajcie, jeszcze co mamy? Jakieś pudełeczko, szmatkę <laughs> z koszuli roboczej, flanelowej. Dobra, zapoznam się tu z instrukcją i za chwilkę do Was, moi drodzy, wracam. Dobra, słuchajcie, no będziemy czarować. Nie jest to jakoś tam mega skomplikowane, ale mam nadzieję, że coś z tego uda się zrobić. Dobra, okleję sobie wstępnie tutaj ten kawałeczek, żeby za bardzo tego brodzika w razie co po prostu nie pobrudzić. Ok. Może tak, w taki trójkącik. No i dobra, i teraz teoretycznie w instrukcji jest tutaj napisane, że tworzywo naprawcze wlać do załączonej nakrętki w ilości nie mniejszej niż 1/2 nakrętki, następnie dodać jedną kroplę utwardzacza, w nawiasie zakraplać i dokładnie wymieszać załączonym patyczkiem. Dobra, no to zrobimy tak, jak tutaj jest napisane, aczkolwiek podejrzewam, że tutaj nie wiem, czy to wystarczy jedna, tam druga tej nakrętki. Coś tu chyba podeschło. A nie, to jest takie gęste po prostu. Dobra, okej, już wszystko kumam. Dobra, wiecie co? Zrobimy to inaczej. Ja sobie też tutaj okleję kawałeczek, bo znając życie, to zaraz ja tutaj no rozlewam. No dobra, umówmy się, że to jest pół nakrętki. Dobra, niech będzie. Śmierdzi jak żywica. <laughs> Dobra, utwardzacz tutaj mamy. To Dobra, damy dwie kropelki. Nie wiem, jakie to mają być kropelki. Ta kropelka troszeczkę była taka napowietrzona. Dobra, no i teraz sobie chyba to musimy wymieszać jakoś tam w miarę dokładnie. Wydaje mi się, że tu producent powinien chyba w strzykawkach to dawać. To wydaje mi się, że byłoby troszeczkę lepiej rozwiązane. No i też druga rzecz, mógłbym sobie jakieś rękawiczki założyć, ale niestety już nie będę teraz na biegu szukał. No dobra, nie wiem, czy wymieszałem, czy nie wymieszałem. Teraz pasowałoby tutaj, o. No już widzę, że kolor będzie nie taki. <laughs> Aczkolwiek tu producent w instrukcji też podaje, że kolor może odbiegać od brodzika. No wiadomo, że każdy ten odcień producent brodzika ma jakieś tam swoje jakieś odcienie. Ciężko będzie trafić idealnie. Ok. No i co? Czyżby już to było to? Moi drodzy, trochę się bałem, że ta żywica będzie wchodzić sobie głębiej w tą szczelinę, że będzie gdzieś tam po prostu sobie zlatywać niżej, ale ona jest na tyle akurat taka gęsta, że fajnie się rozpływa. A druga sprawa też jest taka, że nie przechodzi sobie niżej. Spróbuję pod innym kątem zajrzeć sobie tutaj. No, trochę dołek jest. Dobra, jeszcze może tu trochę dołożymy. Żeby może nie za dużo, żebym nie szlifował tego jutro nie wiadomo ile. No i dobra. No nic więcej tu nie wyczaruję, moi drodzy. Tak to wygląda i tak to musi na ten moment zostać. Na szczęście tutaj tej żywicy jeszcze troszeczkę jest w tej buteleczce, aczkolwiek powiem Wam szczerze, naprawdę tutaj producent powinien to chyba w jakiejś strzykawce dawać, tak więc no spokojnie ułatwiłoby to dozowanie. I teraz tak, jaki jest następny tutaj etap? Po wymieszaniu wypełnić ubytek lub pęknięcie metodą kropelkową przy pomocy załączonego patyczka, odczekać około 12 godzin, nie dopuszczając do zawilgocenia miejsca naprawy. Po stwardzeniu naddatek tworzywa należy zeszlifować zamoczonym papierem w wodzie 800 aż do uzyskania równej powierzchni, a następnie papierami 1500 i 200. Po wyrównaniu powierzchni wypolerować. Dobra. Czyli tak, zostawiam to na 12 godzin. No u mnie będzie troszeczkę więcej, tak? No bo mamy godzinę po 16 już jest, tak więc jutro będę tutaj, nie wiem o której, może około 12 uda się przyjechać, także niech sobie będzie to do jutra i zobaczymy jutro. Tak więc tyle. No na ten moment to wszystko. Widzimy się jutro, czyli w Waszym przypadku za chwilę.
No i dobra, jestem tutaj na drugi dzień. Niestety teraz zdałem sobie sprawę, że słaba jakość jest w tej kamerce, a nie zrobiłem wcześniej zdjęcia, jak to wygląda. No mam nadzieję, że efekt finalny będzie na tyle fajny, że no będzie coś widać. I teraz tak, tutaj kropelkę sobie rzuciłem na to opakowanie tego systemu naprawczego i powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie to wygląda. No, delikatnie da się jeszcze to jakoś paznokciem zarysować, nie jest to jakieś tam super twarde, także no, mam nadzieję, że tu nie będzie jakoś mega dużo szlifowania. I tyle. Ładnie wszystko związało. Ściągnę sobie teraz, ok, troszeczkę tutaj tą taśmę i tak okleję sobie jeszcze do szlifowania więcej, żeby po prostu, żeby tutaj nie porysować tego brodzika, tak więc też sobie za chwilkę jeszcze przykleję. No i będę szlifował. No tak to wygląda. No tak jak widzicie, niestety odcień troszeczkę się różni od tego brodzika, od tego akrylu tutaj na brodziku, ale no myślę, że i tak, no mam nadzieję, że jakoś to się uda wszystko uratować. Dobra, okleję sobie to, szlifuję zgodnie tutaj z instrukcjami producenta 800, 1500 i później jest gradacja w zestawie 2000 na wodę. Także no mam nadzieję, że coś z tego będzie. Tak to wygląda. No i dobra, słuchajcie, generalnie powiem Wam tak, papier 800 można sobie wsadzić tam, gdzie plecy łączą się z nogami, tak Wam powiem delikatnie, i tam, gdzie słońce nie dochodzi. Słuchajcie, musiałem się cofnąć do domu, bo akurat Dremela wziąłem w innym celu, ale musiałem się cofnąć po mój zestawik. Tutaj mam taki magiczny z różnymi końcówkami, tarczami i tak dalej i po prostu będę to polerował mechanicznie, bo ręcznie to bym się po prostu zarąbał. Czyli tak, muszę sobie zmienić teraz tą tarczę, która tutaj jest. Zmienię sobie na coś innego i lecimy dalej z tematem. Zapiąłem sobie taką tarczkę 400. Wiem, że to jest trochę gruba gradacja, ale mam nadzieję, że tutaj za bardzo szkód nie narobię. I powiem Wam jeszcze, kupiłem sobie w Castoramie akurat taką taśmę aluminiową, bo ta taśma papierowa po prostu się zdziera. Mam nadzieję, że aluminiowa troszeczkę wytrzyma więcej.
I okleję sobie po prostu to miejsce, które będę szlifował, żeby za bardzo no, nie podrapać tutaj tego brodzika. Próbowałem to skrobać nożykiem, no niestety nie wyszło. No i wydaje mi się, że to będzie takie w miarę rozsądne rozwiązanie. No, trochę licha ta taśma, ale dobra. Niech ta będzie. Na pewno lepsza niż papierowa. Ok. Dobra. Tak kiedyś na YouTubie widziałem, moi drodzy, że panowie, którzy szlifują stal, w zasadzie to ją satynują, właśnie używają tego typu taśm, tylko że nie wiem, czy oni nie mają taśm w ogóle stalowych. Aluminium trochę takie miękkie. No ale zobaczymy, na pewno lepsza będzie niż taśma papierowa. Wstępnie sobie to wszystko zeszlifowałem. Widać jeszcze troszeczkę tutaj ranty, ale jest w miarę płasko, powiem Wam szczerze. Teraz przelecę sobie to papierkiem. Może mi się uda to jakoś tam złagodzić tutaj te ranty. No, powiem Wam, że coś tam się szlifuje, ale czy bym był jakoś z tego jakoś super zadowolony, to raczej bym nie powiedział. O kurczę, wyślizgało się, powiem Wam szczerze. No gdyby nie ten odcień, to nie wyglądałoby źle. Nie będę szalał. Powiem szczerze, no jest spoko pod palec, naprawdę nic nie czuć, musicie mi uwierzyć na słowo, ale niestety, no widać, sami widzicie, jak to wygląda. Gdzieś tam ten rant, tutaj jednak, no widać, że tutaj no to nie jest tak, jak być powinno. No niestety, już tego nie będę ruszał.
Nie chce mi się tego wykuwać. Może zrobię to innym razem, ale nie chcę też sam siebie oszukiwać. Pewnie tego nigdy nie zrobię. Dobra, papier 2,5 tysiąca. Akurat taki kupiłem w Castoramie, albo w sumie 2000 tutaj mamy. To wykorzystam ten z zestawu. Niech sobie będzie. No, powiem Wam, że no jest wyślizgane. Naprawdę. Mam jeszcze papier 2,5 tysiąca, także jeszcze go tutaj użyję. Tak to wygląda na ten moment. Może wezmę jakąś kamerkę i pokażę Wam z bliska. O, żeby pod światło było. Powiem tak, no jest wyślizgane na pewno, jest gładziutko. Powiem szczerze, naprawdę jest super. Z tym, że no widzicie, wygląda to jak wygląda. Niestety, nic z tym już nie zrobię. Także to tyle. Dobra, tutaj w zestawie, moi drodzy, mam jakąś tą pastę polerską, którą teraz użyję, tak zaleca producent, żeby kawałek szmatki tutaj sobie wziąć, nabrać tej pasty, nie wiem ile, to jest to, o, tutaj mam w takim kubeczku i wetrzeć niby, wypolerować, ale to niby, nie wiem, czy to się tak robi, czy nie tak. Ok, trochę więcej, może po całości zrobimy, bo przecież tutaj też papierem jechałem. No i proszę, zobaczcie moi drodzy, z daleka nie wygląda tak źle. Nie no, wygląda źle. <laughs> No nie popisałem się tutaj, ale trudno, już nie będę tego tutaj wyrywał brodzika, tak musi zostać. Słuchajcie, na koniec takie szybkie podsumowanie tego, co się właśnie tutaj przed chwilką wydarzyło. Po pierwsze, czy lepiej jest montować brodzik przed płytkami, czy po płytkach? Podtrzymuję moją wypowiedź wcześniejszą, że lepiej jest montować oczywiście po płytkach. Dlaczego? No bo przykład macie tutaj podany jak na dłoni. Jeżeli uszkodzicie brodzik albo coś się wydarzy na przykład pod brodzikiem, czyli będzie jakiś wyciek i tak dalej, i tak dalej, łatwiej zareagować i łatwiej takie rzeczy naprawić. Druga sprawa jest taka, czy zrobiłbym takie coś u klienta, co zrobiłem tutaj? No oczywiście, moi drodzy, że nie. U klienta prawdopodobnie wykułbym płytki, wymienił brodzik i położył jeszcze płytki po raz kolejny, tak żeby po prostu było wszystko zrobione tak jak należy. Dlaczego? No bo zostawienie takich brzydko mówiąc, gównianych elementów psuje cały efekt wykończenia. Możecie mieć wszystko ładnie, pięknie zrobione w domu, ale jeżeli przyjdą do Was goście, klientom może powiedzmy to nie przeszkadzać nawet, ale przychodzą goście, obejrzą sobie i nagle będzie, a co to tu mamy taki babolek jakiś dziwny został, co to za ekipa ci to robiła, oj nieładnie, nieładnie. No i niestety fama się rozchodzi po mieście i no, reputację zepsuć jest bardzo łatwo. Tak więc tak to, moi drodzy, wygląda. To jest moje mieszkanie, więc dlatego postanowiłem taką fanaberię małą zrobić. Czy Wam się podoba, czy nie, no to prawdopodobnie napiszecie to w komentarzach pod filmem. I tyle. A propos komentarzy, no to warto jeszcze oprócz komentarza zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I tyle. Kończę na dziś. Do zobaczyska w kolejnym materiale. Na razie.